Nowe wydarzenie, masa nadchodzących zmian, sezon trzeci w rozdziale 5 Fortnite'a, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy już teraz chcielibyście mieć wakacje, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do tematu nowego wydarzenia, które już niedługo powinno mieć miejsce w Fortnite. Jak się okazuje, no to coś właśnie nadciąga w stronę naszej wyspy. No i chwilowo znamy właśnie etapy nadciągania tego czegoś. No i niestety do końca nie wiemy, czy jest to związane właśnie ze Star Warsami, czy może jednak z końcem sezonu. No i w sumie widzimy właśnie tylko taką linię, w której właśnie to coś będzie się poruszało. Także no oczywiście z czasem zapewne zobaczymy, czy będzie to związane z eventem, który startuje już niedługo, czyli ze Star Warsami, czy może jednak z końcówką tego sezonu. Ale jak już jesteśmy przy temacie Star Warsów, to znamy parę ciekawych informacji. Jak się okazuje, no to właśnie tak zwana aktualizacja 29.40 ma pojawić się gdzieś w następnym tygodniu. No i będzie to już właśnie ostatnia aktualizacja tego sezonu, która oczywiście wprowadzi nam właśnie cały event ze Star Warsami, który no jak najbardziej rozpocznie się po prostu 3 maja, ale raczej cała aktualizacja będzie nieco wcześniej. Następnie, moi drodzy, no to właśnie powrócą wszystkie mityki tego sezonu, czyli na przykład właśnie Zeus, przy okazji skrzydła Ikara, czy też na przykład łańcuchy Hadesa. Poza tym wszystkim, moi drodzy, no to dobiegnie końca właśnie całe wydarzenie związane z Awatarem. Także, no cóż, i tak już jest naprawdę całkiem sporo czasu. Przy okazji, moi drodzy, mamy właśnie nowego mityka, czyli właśnie tak zwaną kuszę Chewbaki. No i oczywiście teraz na ekranie widzicie mniej więcej rozgrywkę, jak to wygląda, ale wiadomo, że w grze będzie się to prezentowało nieco lepiej. Oczywiście na mapę ma również powrócić NPC Dartha Vadera, mamy otrzymać Lego miecze świetlne, tak samo również, moi drodzy, no to miecze świetlne i przy okazji właśnie te wszystkie moce ze Star Warsów mają właśnie powrócić. Następnie mamy otrzymać nowy pojazd Mandaloriana. Oczywiście otrzymamy zapewne też do trybu Rocket Racing jakąś mapkę związaną ze Star Warsami. Jeśli chodzi właśnie, moi drodzy, o skiny, no to mamy właśnie potwierdzone skiny Rebel Leia Organa, jak i również Avr Trooper. Także to myślę, że też jest naprawdę całkiem dobra informacja. Oczywiście możliwe też, że otrzymamy skina Chewbaki, ale no jak na razie nie jest to w żaden sposób potwierdzone. No i przy okazji, moi drodzy, no to możliwa fala kolejna My Hero Academia, do której zaraz przejdziemy. No i oczywiście podbudowanie pod nadchodzący sezon trzeci, do którego też zaraz sobie przejdziemy. Także wydaje mi się, że te zmiany, jeśli chodzi o tą aktualizację, są Naprawdę całkiem ciekawe. Więc teraz przejdziemy sobie właśnie do kolejnej fali związanej z My Hero Academia. Jak się okazuje, moi drodzy, no to zostały dodane kolejne dwie zakładki do sklepu. No bardziej w sumie no to w plikach gry. Jak się okazuje, no to całość miała właśnie 5 sklepowych po prostu właśnie zakładek. No a po właśnie ostatnim czasie zmieniło się do 7 właśnie tych zakładek, co oznacza, że możliwe, że otrzymamy nowe skiny z My Hero Academia już niedługo. Także myślę, że dla fanów My Hero Academia informacja jak najbardziej dobra. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do całej kolaboracji z Fall Guysami, czyli no, do kolaboracji, która też właśnie nadchodzi do Fortnite'a. No i jeśli chodzi właśnie o całą tą kolaborację, to niestety, ale dostaliśmy informację, że cała właśnie kolaboracja zostanie no przesunięta gdzieś mniej więcej do lata 2024, więc no co najmniej możemy się tego spodziewać gdzieś dopiero w czerwcu, czy też no lipcu, więc no tak to wygląda. Oczywiście całość miała startować już w maju, lecz jak się okazuje, no to generalnie Fortnite nieco to oczywiście przesunął. Natomiast my mamy właśnie całkiem sporo informacji, jeśli chodzi o tą kolaborację. I tak, na samym początku mamy to, że w Battle Royale będzie specjalna minigierka właśnie związana z Fall Guysami. Będzie to oczywiście taki właśnie tor z Fall Guysów, na którym będziemy mieli jakieś właśnie checkpointy i tego typu sprawy. Przy okazji, no to właśnie pliki gry nawiązują również do pingwinów, także no, najprawdopodobniej te będą nas właśnie goniły po tym całym torze, także to też myślę, że całkiem ciekawie. No i tak, cały event nazywa się Beanstalk, no i generalnie no to będą również wyzwania z nagrodami. Także według mnie informacje jak najbardziej spoko. No i cóż, no musimy czekać do właśnie no, nadchodzącego lata, żeby oczywiście dowiedzieć się nieco więcej rzeczy, no właśnie związanych z tą oto kolaboracją. No i teraz, moi drodzy, przechodzimy do głównego tematu tego materiału, czyli do sezonu trzeciego w rozdziale 5 Fortnite'a. No i tak, jakby nie patrzeć, to został właśnie, no tak naprawdę miesiąc do tego sezonu. No a my otrzymaliśmy już naprawdę, ale to naprawdę bardzo dużo informacji. No i w sumie zazwyczaj jak mamy jakiś sezon trzeci, to coś musi generalnie pójść nie tak. Natomiast, moi drodzy, zacznijmy sobie od właśnie słynnego przecieku, który pojawił się już dość spory czas temu. No i oczywiście przedstawia on nam tak naprawdę całą przyszłość Fortnite'a, czyli no generalnie to, co nadchodzi przez cały obecny rok. No i jak się okazuje, to mamy tutaj spojrzenie na sezon trzeci. Oczywiście można stąd definitywnie wykreślić właśnie te Fall Guysy, natomiast widzimy, że właśnie jest tam kolaboracja z Metallicą, jak i również z właśnie Piratami z Karaibów.
No i jeśli chodzi o cały motyw sezonu, no to tak naprawdę ta grafika potwierdza nam to, że będzie to właśnie motyw związany z apokalipsą, czyli w sumie tak jak właśnie gracze spekulowali. Natomiast z tego, co możemy sobie zobaczyć na tej mapce, to niestety nie jest za dużo, ponieważ jest ona w troszeczkę słabej jakości. Natomiast z takich rzeczy to mamy właśnie nowe pociągi, przy okazji nowy przedmiot z flagą, następnie mamy właśnie, moi drodzy, jakiegoś rodzaju piaskowy biom, przy okazji nowy itemek z gitarą, no i generalnie możliwy nowy skin bananka. Także myślę, że naprawdę całkiem, ale to całkiem ciekawie, jakby w sumie nie patrzeć. Oczywiście, moi drodzy, wiadomo, że w każdym nowym sezonie no, jakaś nowa opcja musi się pojawić, więc na sezon trzeci najprawdopodobniej właśnie pojawi się tak zwana kradzież aut, czyli no coś, co już było właśnie planowane od dłuższego czasu. No i oczywiście, moi drodzy, no to będziecie mogli generalnie właśnie przejąć auta innych osób, także to myślę, że jest naprawdę całkiem ciekawa sprawa, no i raczej zostanie to właśnie wydane w nowym sezonie trzecim. Natomiast jeśli chodzi o właśnie skiny z karnetu bojowego i takie ogólne skiny, no to chociażby wiemy, że właśnie jeśli chodzi o sekretną kolaborację, może być to albo Metallica, albo właśnie no Piraci z Karaibów, także zobaczymy dokładnie, co to będzie, ale no tak czy siak i Metallica, i Piraci z Karaibów w tym sezonie będą, no czy prędzej, czy później, także tak to się oczywiście prezentuje. Oczywiście ostatnio otrzymaliśmy nową ankietę od właśnie Fortnite'a, na której widzimy skiny, które nadchodzą w przyszłości gry. No i teraz na ekranie właśnie ją widzicie, no i tak naprawdę któryś z takowych skinów, które tutaj widzicie, jak najbardziej w kolejnym sezonie może się pojawić, ale oczywiście z poprzednich ankiet właśnie wybrałem parę fajnych skinów właśnie w motywie apokalipsy, które też teraz widzicie na ekranie, no i wydaje mi się, że co najmniej jeden z nich jak najbardziej w przyszłym karnecie może się pojawić. No i to już by powoli było na tyle, jeśli chodzi oczywiście o ten odcineczek. Ja byłem hexo i dziękuję wam za obejrzenie. No i co? Jak jesteście tu nowi, nie chcecie przegapić nowości o sezonie trzecim, to subujcie kanał z dzwonkiem. Jak ten film wam się spodobał, zostawcie tu łapeczkę do góry. Jak będziecie coś kupowali w Fortnite'owym sklepie, to z kodzikiem hexokod. A jak obejrzeliście ten oto materiał do końca, w komentarzu możecie napisać sezon trzeci. A ja postaram wam się przypiąć serduszko. I to tyle. Trzymajcie się, yo!